W najbliższą sobotę nasi piłkarze wyjadą na spotkanie ligowe do Częstochowy, gdzie zmierzą się z tamtejszym Rakowem. Tymczasem na czwartkowym treningu czekała na nich miła niespodzianka. Dzisiaj odwiedziły nas dzieciaki z ośrodka w Będzinie. Mieliśmy okazję my odwiedzić Państwa. Serdecznie z tego miejsca dziękujemy za wszystkie prezenty od Was. Proszę powiedzieć, duża frajda dla dzieci, kiedy przychodzą tutaj na trening zobaczyć piłkarzy?
Myślę, że bardzo duża frajda, nie mogły się już doczekać. Wczoraj rozmawialiśmy, że żeby oby tylko była pogoda, żebyśmy mogli właśnie przyjść znów kolejny raz. Także myślę, że, że będą zadowolone bardzo.
Widać, że dużo energii w dzieciach, bo to trzeba przyznać, że szalone i na głównej murawie i tutaj już by trenowały, ale trenerzy przygotowali zajęcia, proszę powiedzieć, często takie mają zajęcia sportowe? Jest szansa, żeby się właśnie wybiegały, wyżyły?
Tak, organizujemy im zajęcia sportowe, ale głównie no, na boiskach takich na terenie miasta, prawda, ponieważ no, nie mamy możliwości też uczestnictwa tutaj. To jest taka dla nas atrakcja wyjątkowa, że korzystamy z państwa murawy dzisiaj. Natomiast na co dzień to wychodzimy z nimi na place zabaw w mieście, na boiska takie po prostu przy szkołach, które się znajdują. I myślę, że tam mają szansę się wybiegać.
Nasi goście mieli okazję zwiedzić klub, a także zawitać na głównej murawie Stadionu Ludowego. Trenerzy przygotowali zajęcia dla młodych adeptów futbolu, podczas których między innymi zagrali z naszymi piłkarzami. Po zajęciach porozmawialiśmy z Przemysławem Mizgałą, który podczas gierki był popularnym Ibrą. Dodatkowo piłkarz zdradził, iż w sobotę Zagłębie jedzie na jego teren. A z nami popularny Ibra. E, jak się podobała gierka z dziećmi? E, widać było, że dla nich duża frajda i chyba dla was też.
Jak najbardziej. Mieliśmy bardzo dobry skład, bo e, był z nami Messi, Neymar, chyba Ronaldo w postaci Błaszczykowskiego. No i udało nam się zremisować z drużyną, z drużyną dziewczynek i, i tutaj chłopaków.
Fajne takie odwiedziny przed meczem, trochę rozluźnienia, bo tydzień ciężki, trzy mecze w ciągu siedmiu dni, to dla was duże wyzwanie.
No jak najbardziej, tego, to zmęczenie na pewno się nawarstwia, nie tylko fizyczne, jak i psychiczne. I, no i na pewno y, przydało się teraz trochę takiego rozluźnienia i trochę zabawy.
Powiedz, bo jedziemy teraz w sobotę do twojego rodzinnego miasta, Częstochowy. Na pewno będziesz chciał zagrać, bo w pierwszym meczu wystąpiłeś, później też grałeś, ale jednak ta konkurencja pokazuje, że tutaj przed każdym meczem będzie walka o tą jedenastkę bardzo zacięta.
No tak jak mówisz właśnie, jest, jest bardzo wyrównany skład. Jedziemy na, na mój teren, można powiedzieć, chociaż w Rakowie nigdy nie grałem. No ale na pewno będzie to taki bardziej dla mnie meczyk ze, z większym smaczkiem.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Spotkanie. Naprawdę to była niesamowita frajda z wami tutaj troszkę popracować. Mam nadzieję, że wy też sobie z tego coś wyciągniecie dla siebie. Widzicie, jak się pracuje w takim profesjonalnym klubie. Zapraszamy Was w przyszłości również na takie zajęcia. Być może nawet już będziecie trenowali tutaj pod oczyma naszych trenerów Akademii. Także zapraszamy, dziękuję jeszcze raz. Byliście naprawdę bardzo fajną, zdyscyplinowaną grupą. I do następnego razu.
Wygrajcie dla nas Zagłębie, wygrajcie dla nas!